Jeśli nie wiedziałeś, jak się robi to, co wszyscy robią, po prostu się tylko zamyka. I tutaj mamy taką tablicę. Wybieramy na cienkie.
Średnie. Cienkie? No już dobra.
Zobaczymy, jak to potnie. Nie zawsze się udaje, ale wiadomo. Uwaga na ręce, bo lody kręcę.
Zaraz. Teraz.
I teraz wyciągamy to na ten stoliczek. Tutaj nam pomoże pani. Pani Gienia nam pomoże. Tu się wkłada tak. Podobno na cztery ręce to najlepiej wychodzi, ale powinno się zrobić samemu. I widzicie, jak to łatwo poszło. Niesamowicie. Jeśli udało ci się tak zrobić i poszło bez problemu, to daj suba i przychodzimy tu kroić. Nie myl krojenia chleba z krojeniem w markecie.